Maailmalta taakse nyt jää, lennetään avaruustaksiin.
Cześć, z tej strony WIKESS i w dzisiejszym odcinku zajmiemy się openingiem nowej kamerki, którą będę nagrywał y, odcinki z rowerami S Q jedenaście Minicam. No to przechodzimy do openingu. Zanim przejdziemy do y, openingu, pokażę Wam, jakie tu są parametry. Możecie sobie zastopować film i zobaczyć. Dobra. Zawartością pudełka jest kabel do ładowania na U S B i też takie uchwyty na tą kamerkę. Kamerka wygląda właśnie tak, wyjmuję z folii. Tak ona wygląda. Myślę, że jest fajna nawet. Mogę powiedzieć, że w kamerce bardzo mi się podoba ten klips, który pozwala nam przyczepić kamerkę w wiele różnych miejsc. Tak kamerka wygląda po zmontowaniu razem z uchwytami. Moim zdaniem kamera nagrywa nawet ładnie, zwłaszcza że kosztuje ona pięćdziesiąt złotych. Podpiąłem ją do komputera, ponieważ nie mam karty pamięci do niej, która, pokażę wam, znajduje się tutaj, o, obok właśnie, y, miejsca do ładowania. I nawet fajnie nagrywa. Teraz będziecie mieli, y, ekran właśnie z komputera.